Panie burmistrzu, niestety można w Kolnie stwierdzić postępującą dewastację zieleni. Coraz więcej drzew wycinanych jest w mieście. Niektóre ulice mają bardzo nieprzyzwoite nazwy, nawet w cudzysłowie te nazwy, bo ludzie nazywają te ulice, które zostały tak ogołocone z gałęzi, z konarów. Wystarczy przejść po Kolnie, trzeba chyba dokumentować stan zieleni w Kolnie, żeby powiedzmy, <laughs> wydaje mi się, że za mało robimy w tym celu, żeby utrzymać to, co mamy. Kiedyś to była piękna ulica, jak przyjeżdżali 20 kilka lat temu do Kolna ludzie, no to nie mogli się nadziwić, że główna ulica tak ładnie wygląda, była to, można powiedzieć, aleja. Dzisiaj, proszę Państwa, wystarczy przejść się ulicą 11 listopada chociażby, przejść się to naszą ulicą, przejść się po Kolnie, zobaczyć, jak Kolno jest, jak przycinane są drzewa w Kolnie. To wstyd. To wstyd, że nie dbamy o to, żeby w mieście naszym zatrzymać trochę tego tlenu i dbać o nasze zdrowie. Naprawdę trzeba coś, nie wiem, czy trzeba zrobić jakieś spotkanie ludziom, którzy powinni dbać o tą zieleń, pewne rzeczy tłumaczyć. Ja rozumiem, że to nie od pana zależy, ale pan jest gospodarzem w tym mieście i pan powinien próbować przynajmniej w jakiś sposób tą dewastację postępującą zatrzymać. Bo to jest dewastacja. To, co się dzieje z drzewami, państwo sami przejdźcie po mieście, zobaczcie.
I chodzi o dewastację zieleni. Proszę Państwa, z tą dewastacją to jest tak. Są zwolennicy i przeciwnicy. Ja jestem przeciwnikiem wycinania drzew, jak tu słyszeliście na sesji Rady Miasta. Są osoby, które chcą wycinać i piszą non-stop wnioski i jestem zły, bo nie dajemy im, tak? Panie naczelniku? Bo ja jestem przeciwnikiem, jeszcze raz podkreślam. Natomiast niestety są też, panie radny, trzeba o tym wiedzieć, czasami takie przypadki, że trzeba te drzewo obciąć. Tak jak pani Lucyna mówi, jeżeli to jest na ulicy Powiatowej oczywiście, ja nie mam jurysdykcji, żeby zmusić powiat do wycięcia tego drzewa, ale oczywiście wystosujemy pismo i będziemy nakłaniali, żeby było przycięte to drzewo, bo jeden wypadek w Kolnie był, tak? Dziecko zostało porażone prądem i z konsekwencjami takimi, jakie były, tak? W związku z tym trzeba o tym myśleć, patrzeć i te drzewa przycinać również. To nie jest dewastacja, jeżeli ktoś poprzycina te drzewo i ono odrasta, powiedzmy sobie szczerze, prawda? Ukarać można wtedy, jak ono nie odrośnie, są na to odpowiednie przepisy. Jak uschnie po obcięciu, tak? I tak dalej, i tak dalej. Chciałbym również powiedzieć Państwu i Panu radnemu szczególnie, więcej się około pięciokrotnie sadzi drzew niż wycina, bo zawsze zmuszamy do odsadzania tych drzew. I to nie ma tak, jak ktoś mi tutaj mówił na przerwie, że uschnie to odsadzone drzewko. Nie ma.
On, wykonawca będzie, ten, który dostał pozwolenie, jeszcze raz je odsadzał. Jeżeli źle odsadził, będzie robił to do skutku, bo taki jest przepis. Taki jest przepis.
Będzie widzą, to
W związku z tym myślę, że w jego interesie jest dobre odsadzenie drzewek, tak? Są też chore drzewa, są puste drzewa, zagrażające bezpieczeństwu, życiu i też nie mamy wyjścia, musimy dać pozwolenie na zgodę na wycięcie, tak? Są też innego rodzaju wycinki, jak inwestycyjne, tak? Gdybyśmy nie mleczarni nie pozwolili zakładowi Kurpianka czy Mlekpolowi wyciąć drzew, pewnie nie byłoby taśmy, która podwoi produkcję mleka i spowoduje podwójny skup. No, mogliśmy się spierać chociaż do końca. Też nie mamy takiej możliwości, bo jak jest inwestor bogaty, to mówi płacę i tak było w przypadku Mlekpolu, nie było dyskusji. Jest ustawa, tyle płacę, 50 tysięcy za jedno drzewo i do widzenia, i sobie proszę odsadzać, tak? I nie ma możliwości, żeby burmistrz powiedział, nie możesz. Mogę, tylko płacę i mogę. Koniec, kropka. Jestem pierwszym przeciwnikiem wycinki drzew. Bardzo kocham las, przyrodę, wodę, wędkuję, poluję, żegluję, więc naprawdę jest mi niezmiernie przykro, jak te drzewa są wycinane, ale no cóż, prawo jest prawem. Takie ono jest.